Okej, go, go. Idziemy. A, będę używał supermoc na tego. W końcu trzeba wykorzystywać. I dwa potwory rozwalone. Dobra, ja sobie jeszcze zasejwuję. I idziemy z koksem. W sumie mógłbym przyspieszać gadkę startem, ale może ktoś będzie chciał przeczytać, o co chodzi. Ja osobiście zawsze przyspieszałem startem i od razu napierdalałem. I pierwszy bosik. O, ja na razie będę używał duszę szkieleta, bo dużo obrażeń zadaje. Oj, dostałem. Pewnie znowu słychać moje przyciski. Ach. No i się udało. I teraz musimy zrobić Magic Cell. No i nie udało mi się niestety. Tak to bywa. Oj, dostałem i zaraz mnie pewnie zabije. Przy pierwszym bossie. Drugie podejście. No co jest kurwa? No bez jaj, przecież jak nagrywałem wtedy, kiedy mi się nie chciało zasejwować, to pokonałem go za pierwszym razem. Oj. No, do 3 razy sztuka. Kurwa, no nie wkurwiające. Świetnie, jeszcze jeden hit i leżę. Zajebiście. Spierdoliłem sprawę. Tak to bywa, jeśli się Magic Cell nie chce użyć. No ale przecież... Co to ma być grane? No przecież... Grałem chyba 2 razy, 3 razy pod rząd od nowa. I jakoś działało wszystko.
Dobra, zaczynam jeszcze raz. Przecież za pierwszym razem mi się udawało. Prawie wszystkich bossów. Tam tylko pod koniec coś mi się nie udawało. A, zrobiłem unik, cwaniaku. A. Zniżyłbyś się, to bym użył supermoc. Aj, dostałem znowu. Kurwa. I świetnie, zaraz mnie zabije. No, co jest grane? No, zobaczcie. No po prostu... To są po prostu jaja, kurwa, no. Jakiś dzisiaj fatum chyba mam. W niedzielę. No przecież jeszcze wczoraj grałem i nawet mi nie haratnął ani razu. A dzisiaj nawet Magic Cella nie mogę zrobić. Jeszcze raz. Chyba że miałem Axe Armor i dlatego tak mi dobrze szło. No, co jest? Uciekaj ode mnie. No, ileż razy będę to robić? No, zobaczcie, niewkurwiające. No, chcę wam to pokazać, jak to wygląda, no. A ci mi nie dadzą tego zrobić. No, po prostu mnie to już wkurwia, że muszę parę razy robić jedno i to samo, bo głupi Magic Cell nie umie się wjebać. Jest, wreszcie! O to mi chodziło. No, w sumie do 3 razy sztuka. Chyba że źle policzyłem moje próby. No, nasze serduszko bije. Z radości. Znowu gadka przyjebana. No, kończcie gadkę, a my zaczynamy dalej.
Teraz tak, Flying Armor. Oj, nie tak. Okej. I teraz Claymore. I tyle z tego mam. Z przedmiotów. I teraz sobie robimy zamach. Ale ja chyba sobie wezmę jeszcze włócznie. Trochę mniej obrażeń, ale co tam. Albo, nie wiem. Nie, na razie sobie wezmę Claymore. Potem sobie najwyżej zmienię. Tu jeszcze mamy maczugę. Tu mamy sejwik. Ale ja za chwilę tam pójdę. Jakiś pancerzyk dostałem. Dlaczego za chwilę? No bo chcę wam coś jeszcze pokazać. A zresztą sobie chcę jeszcze zebrać pewną rzecz. Chyba że źle idę. Nie, w sumie to tylko tu chciałem wam pokazać. I tu mamy Hammera. Witam cię, Pudzianie. Ha. No, Pudzianie, zakochałeś się, że masz takie rumieńce? Mam nadzieję, że nie w sumie. A, w Yoko chyba. No i możemy sobie sprzedać coś tam. W sumie ja na razie nie muszę sprzedawać ani kupować. No jedynie mapkę... Nie, nie to. Mapkę sobie kupię. I tyle z tego będzie. Bo nie potrzebuję więcej. Pieniążki trzeba zbierać. A zobaczcie, jaka tu musi być grafika, że nawet jak skoczę sobie na auto wcześniej, to śnieg nawet spada. I tu mamy Yoko. Hammer nam sprzedaje bronię, kupujemy od niego albo sprzedajemy mu, a Yoko jest taką w cudzysłowie kuźnią do upgrade'owania broni. Tylko broni, żeby ktoś nie myślał, że sobie pancerz jeszcze można ulepszać. Tylko bronię sobie ulepszamy. Kosztem dusz, które zebraliśmy. Czyli na przykład sobie ulepszę zwykłą włócznię na jakąś, nie wiem, lancę albo coś w tym rodzaju. Ale tutaj już jest 2-3 razy więcej broni niż w Castlevania Aria of Sorrow. Tu to naprawdę mają bzika z broniami, więc naprawdę mi się podoba ta Castlevania. Tutaj nawet można Page'a zdobyć. I można sobie jebać, ale ja nie lubię Page'a. Można nawet bazuką jebać, nawet miśkiem pluszowym, jakby się ktoś uparł.
Co tam jeszcze są? Jest pistolet jeden, drugi, bazuka, misiu, munchako, katany, kastety, miecze krótkie, długie, duże, włócznie, siekiery, maczugi. No i chyba tyle. Chyba że jeszcze coś pominąłem. Zaraz się okaże. Najwięcej w sumie zabawy jest chyba z tymi krótkimi mieczami, bo są chyba rozwidlenia aż na 3 sposoby. No ale te super miecze to raczej zdobywamy tylko w ten sposób, że sobie upgrade'ujemy bronię. A, i też można mieć kosę tutaj. <laughs> Kosę śmierci, ale jest ryzyko pewne.